Cześć kochani, to Agnieszka, zapraszam Was dzisiaj na Mierzymy. Mierzymy z Reserved i mierzymy z Massimo Dutti. I teraz tak, mam jedną rzecz z Massimo Dutti, którą kupiłam, ale jeszcze Wam jej nie pokazywałam. Nie, nie robię całego filmu Massimo Dutti, bo po prostu jakoś mam jedną rzecz tylko. E, I mam cztery rzeczy z Reserved, czyli łącznie pięć ubrań, z czego e, trzy są z serii Premium, więc będziemy sobie mierzyć dzisiaj tę troszeczkę droższą kolekcję Reserved właśnie, ale mam też jedną rzecz właśnie z takiej też y, normalnej, że tak powiem, serii. Także jeżeli jesteście ciekawi, co się tutaj dzisiaj wydarzy, to zostańcie ze mną, oglądajcie dalej. Jeżeli film będzie się Wam podobał, jeżeli fajnie spędzicie ze mną czas, zostawcie proszę kciuk w górę, możecie subskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie i śledzić mnie na Instagramie. Głos mam cały czas zmieniony, bo mam mocną chrypę z rana i tak ciężko mi się, w sensie nie mówi mi się może jakoś ciężko, tylko po prostu ten głos jest trochę inny, także jakby komuś przeszkadzało, że chrypię i tak dalej, no to to nie jest mój <laughs> naturalny głos, po prostu jestem trochę chora. Także słuchajcie, zaczynamy. To, co mam na sobie, to jest bluza z ostatniego Mierzymy z Medicine, jest świetna. Bardzo się fajnie w niej czuję, nie wiem, jest w niej coś takiego mrocznego, co we mnie też jest mrocznego. A jeżeli chodzi o makijaż, to widzicie, że też jest dzisiaj taki ciemniejszy i to jest zrobione tylko jedną kredką Brush Up Maxineczka, tą taką brąz metaliczną, także jakby co. Dobra, słuchajcie, no to zaczynamy. Zaczniemy może właśnie od tego Massimo Dutti, bo tu jest tylko jedna rzecz. I to jest long sleeve z marszczeniem. Ja go zamówiłam, nie pamiętam czy na stronie, czy na Zalando, bo na Zalando też macie Massimo Dutti dostępne. Chyba na stronie, tak mi się wydaje, no ale nieistotne. I to jest taki czarny long sleeve z marszczeniem tutaj z boku. Widzicie? I marszczenie mamy tutaj również. Widziałam gdzieś ostatnio kogoś w czymś takim na YouTubach. Kogo ja widziałam? Aha, widziałam zmalowaną, jak jakiś film nagrywała i ona miała właśnie taki long sleeve, tylko w jasnym kolorze. Myślałam, że to jest może ten z Massimo i zaczęłam szukać. No i właśnie na Massimo znalazłam coś takiego. Nie wiem, skąd ona miała. Może miała z jakichś, nie wiem, yy, Sheinów i tak dalej, bo ona tam dużo rzeczy zamawia. W każdym razie, yy, no jasnego nie znalazłam. Natomiast znalazłam czarny. Yy, no i właśnie był na Massimo i stwierdziłam, że jasne, mogłabym sobie kupić gdzieś z jakiegoś Sinsaya i tak dalej, ale to były wszystko poliestry, a ja jednak chciałam, żeby ten skład był troszeczkę lepszy. Także mamy tutaj długi rękaw, właśnie te marszczenia. Tutaj dekolt jest taki prosty tak naprawdę, no lekko łukowaty, ale generalnie w miarę prosty, jak się go y, założy. I właśnie, on jest trochę prześwitujący ten top.
W taki sposób to Wam może pokażę. O, widzicie? Także dla mnie to nie jest, znaczy top, ta bluzka tak naprawdę. To nie jest coś, co bym założyła oczywiście na gołe ciało z biustonoszem, no bo ja tak, to nie mój styl, powiedzmy <laughs> tak, w telegraficznym skrócie. I chcę znaleźć metkę tutaj ze składem. Jest, dobra. To jest chyba sto procent lyocelu, o ile dobrze pamiętam. Widzę, że prać w trzydziestu stopniach. I mamy tak, sto procent lyocelu. Ta bluzka kosztuje sto pięćdziesiąt złotych, więc jest to drogo jak na bluzkę, natomiast mamy tutaj fajny skład, ale z drugiej strony wolałabym, żeby ona może jakoś nie prześwitywała wielce. Jeszcze Wam powiem, w jakim ja ją mam rozmiarze. Ja ją mam w rozmiarze L, także to jest pierwsza rzecz na dziś. No dzisiaj jest taki trochę właśnie, ym, miejmy nadzieję, bardziej jakościowe to mierzymy. O tak. Także to jest rzecz numer jeden. Pokażę Wam teraz, jak wygląda. Mierzymy. Dobra. I założyłam, co prawda, do biustonosza, mówiłam, że tak nie noszę, ale na potrzeby po prostu mierzymy. Założyłam tylko tak do biustonosza i mam dosyć mocne lampy i nie ma tragedii tak naprawdę, nawet do samego biustonosza. W sensie ja na ulicy bym tak nie wyszła, ale nagrać film bym dla Was mogła, o, i bym się nie <laughs> przejmowała. Tak tutaj wygląda to marszczenie. No pięknie to wygląda, bardzo mi się podoba. Teraz Wam pokażę z większej odległości. Na razie ją naciągnęłam na spodnie, jako że wszystko jest czarne, to nie widać, ale ona sięga dotąd. Tak mi się wydaje przynajmniej, że nie widać. Sięga dotąd, ale materiał jest, wiecie, taki cieniutki, leciutki. No czuć, że to jest fajne po prostu, że to jest taka troszkę lepsza jednak jakość niż jakieś tam, nie wiem, H i M i tak dalej. Włożymy tak w spodnie. Tak się prezentuje. Fajne. Bardzo fajne to jest. Jeszcze pokażę Wam raz z boku, może z tyłu, bo nie pokazywałam. Tutaj metka <laughs> wisi sobie. Więc mamy to przymarszczenie tutaj, ale szczerze to ja go nawet nie widzę za bardzo. Tego tutaj, ani w lustrze się jakoś nie rzuca w oczy, żeby tutaj się marszczyło, natomiast tutaj właśnie to takie z takimi greckimi szatami mi się kojarzące zagięcie. Widzicie, tak jak mówiłam, że dekolt niby jest ym, lekko zaokrąglony, ale on jak się naciągnie na sylwetce, to jest prosty. Robi się taka dekolt łódka praktycznie. Ale z drugiej strony też nie poszerza jakoś bardzo ramion. Może właśnie przez to marszczenie tutaj. Także fajne to jest i bardzo mi się podoba. No i tyle. I to ze mną zdecydowanie zostaje. Napiszcie oczywiście, co chcecie, co sądzicie, ale no to ze mną zostaje, bo po prostu mi się podoba i tyle. A teraz przechodzimy już do Reserved i zaczniemy od czegoś. <laughs> Już Wam w ostatnim właśnie mierzymy z Medicine. Mówiłam, że jestem na fali poszukiwania ugly sweterka, takiego sweterka typowo zimowego, z jakimiś wzorkami właśnie śnieżki, skandynawskie, takie bajery. I znalazłam coś takiego na Reserved. I też właśnie z tej serii Premium. I tu się muszę przyznać, że już go zmierzyłam i bardzo mi się podoba, ale pokażę Wam. Tylko mam jedno ale i będę miała też do Was pytanie. Sweter wygląda tak.
Jest, może nie jest aż tak ugly sweterkiem, ale ma właśnie takie wykończenia tutaj, no typowo zimowe, nie? Takie skandynawskie bardziej yy, wzory. I mamy tutaj reglanowe rękawy, czyli one idą tak jakby stąd po skosie, więc on też ładnie wygląda, nie poszerza ramion z jednej strony, a z drugiej strony nie zaokrągla ich, tak mi się przynajmniej wydaje, jakoś tak bardzo, że, że wiecie, że wyglądamy jak taka blum blum pulpa. Mały dekolt, no i właśnie fajny kolor, taki beżowy, ale wpadający w takie tony, kurczę, nie żółte, bardziej różowe niż żółte, ale to wciąż jest beż. Na dole wygląda w ten sposób, mamy ściągacz, tutaj rękawy i teraz moje pytanie, słuchajcie. On strasznie śmierdzi. Śmierdzi jak benzyna dla mnie, albo coś w tym stylu. Natomiast on ma skład w miarę dobry. I teraz mam pytanie, czy miałyście tak z Reserved i czy jak się to wypierze, to ten zapach przejdzie? Bo ja bym go sobie chętnie zostawiła, tylko że ja się boję, że on będzie tak walił cały czas. No bo tu jest mieszanka, słuchajcie, wełny. Mamy sześćdziesiąt siedem procent wełny i trzydzieści trzy procent poliamidu. I ja kładę to na karb, Kirosław się tu kręci, kładę to na karb tego poliamidu, że po prostu, no to jest z ropy naftowej, nie? Więc ten zapach jest, no on jest okropny po prostu. I jest bardzo mocny. I zastanawiam się, czy to po prostu, jeszcze raz po prostu powiedziałam, czy to przejdzie, czy ten zapach po praniu zniknie, więc jak miałyście takie doświadczenie, to koniecznie mi napiszcie. Wizualnie podoba mi się bardzo, kolorystyka podoba mi się bardzo. Uważam, że też nie głupio leży, także liczę na Was, naprawdę na Was liczę. A może zamawiałyście ten sweter i Wasz nie miał takiego zapachu. Może to jest yy, jakby... Ale wydaje mi się, że to jest kwestia... No straszny jest ten zapach. Jakby nie przeszedł, to nie wiem, czy takie coś na przykład można w ogóle zareklamować. Ciekawa jestem, bo jest też taka opcja, tak sobie pomyślałam dzisiaj nawet, jak brałam <laughs> prysznic, że kurde, fajny jest ten sweter i jakbym go zostawiła i na przykład po praniu by to nie przeszło, to ciekawe, czy mogłabym y, zrobić reklamację. <laughs> Jak coś wiecie na ten temat, to mi możecie powiedzieć. A tymczasem borem lasem zmierzmy. Dobra, włożyłam włosy tak w sweter, żeby nam tutaj nie przeszkadzały za bardzo i on się prezentuje tak. Może troszkę większy kadr bym Wam zrobiła, żeby było troszkę bardziej widać. Założyłam do takich zwykłych niebieskich jeansów. Kirosław mi się tu kręci, a Maciek chrapie tam na kanapie. <laughs> Porymowałam troszeczkę. Tak wygląda. No ten fason w ten sposób no, nie, nie powala, nie? Tak mi się wydaje. Nie powala. Natomiast ym, on jest fajny o tyle, że jego można fajnie włożyć w spodnie na przykład. Zresztą nie jest to też złe tak dla zdrowia, nie ukrywam. I można go włożyć, o, coś tu się zwinęło, o, w ten sposób. Także wtedy jest taki troszkę, troszkę krótszy.
Widzicie, że ładnie wyglądają ramiona, bo on i ten wzór ma poszerzający. I, i samo to, że te ramiona, rękawy są tutaj takie puchate bardziej, ale przez to, że właśnie reglanowe są te rękawy, to ten fason jest taki, że nie robi po prostu takich szerokich ramion, tylko rzeczywiście one może i są zaokrąglone, ale tutaj jest ta linia, gdzie sweter się zagina i widzicie, że nie wygląda to tak bardzo, bardzo szeroko. No kurczę, strasznie mi się podoba, tylko ten smrodek jest nie, nie do wytrzymania. I nie wiem, co zrobić, szczerze mówiąc teraz. Czy, czy go zwracać, czy go zostawić i próbować wyprać? Co byście zrobiły na moim miejscu? Wyprałybyście go, czy, czy olały? Wyprały, czy olały? <laughs> No, także pokażę Wam jeszcze tak. Z każdej strony. No, włożyłam, wiecie, tak jak to ja, niezbyt umiejętnie, na szybko. Z tyłu wygląda w ten sposób, więc też mamy ten wzór. Bardzo mi się wizualnie podoba i świetnie się w nim czuję. Tak przyjemnie, przytulnie, jest miziasty. Mamy tutaj tę stójkę jeszcze, taką ze ściągaczem. Wszystko mi się podoba, oprócz zapachu. Także czy miałyście do czynienia z taką sytuacją i jak się to skończyło? Co byście zrobiły na moim miejscu? Piszcie. Kolejna rzecz, którą tutaj mam, to również jest sweter. Bardzo podoba mi się kolor, nie podobają mi się wykończenia rękawów. Tego jeszcze nie otwierałam, ale pomyślałam, że być może Wy gustujecie w czymś takim i jako że to jest też ta seria droższa, fajny skład, to stwierdziłam, że zamówię. Natomiast tak jak mówię, tutaj jest detal, który nie do końca mi pasuje. To jest chyba sweter z moherem. Jezu, jaki on jest przyjemny. Taki golf zielony. On często się, mam wrażenie, poleca mi gdzieś tam na, yy, na jakichś takich, wiecie, adsach, gdzieś jak na Instagramie siedzę albo gdzieś. Taki. W takim ładnym, pastelowym, zielonym kolorze. No piękny jest, jak go teraz wyciągnęłam. Piękny jest. I mamy tutaj rękaw. Rękaw jest trochę węższy. No i właśnie to wykończenie rękawów z takim... I ja wiem, że to nie jest jakiś wielki problem, bo to można urąbać stąd i tyle, nie? Z takimi badziewnymi cyrkoniowymi pierdołami. Czasami te sieciówki z koncernu L P P mnie zadziwiają tym, jak bardzo taki tandetny kicz. Mohito tutaj celuje zdecydowanie, ale w Reserved też się takie kwiatki zdarzały. Jak oni bardzo lubią, znaczy nie wiem, czy lubią, widocznie im się to sprzedaje, takie kiczowate rzeczy dodać. Na przykład jak są koszulki, to co sezon muszą być koszulki z jakimiś cyrkoniami, złotymi kwiatkami, takie wiecie, no. I tutaj do fajnego swetra też coś takiego dodali. Jest przeprzyjemny po prostu. Fajny się wydaje. No wiem, można by to urąbać. Nie mam pojęcia, jak on na mnie wygląda. To można nawet przerobić na jakieś kurcze kolczyki albo coś. Nie mam pojęcia, jak on na mnie wygląda, bo tak jak mówię, ten wyciągam przy Was. A teraz spójrzmy. Aha, powiem Wam jeszcze, jaki mam rozmiar, chociaż pewnie mam L-kę.
Tak jak... Nie, M-kę tutaj mam. Możliwe, że L-ki po prostu nie było na stronie, albo mi się wydawało, że jest y, duży, tak wizualnie. No to zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie spoko. Mamy siedemdziesiąt osiem procent alpaki, dziewiętnaście procent poliamidu i trzy procent elastanu. I tu absolutnie nie ma żadnego zapachu już. Mimo że też jest ten poliamid. Tak jak przy tym poprzednim swetrze. Luźniejszy się wydaje, szerszy. No zobaczmy, no piękny jest. No jest po prostu przepiękny, jak tak na niego patrzę. Także mierzymy. Wiecie co? Piękny jest ten sweter. W sensie jest zwykły, ale przez to jest piękny. Bardzo mi się podoba. Tutaj już wyciągnę włosy, bo on jest taki mocno przytłaczający przez ten duży fason. Jest długi, taki za pupę. I mamy właśnie te rękawki. Mógłbym mieć jeszcze szersze rękawy, bo ten fason jest taki trochę... Yy, taki nazbyt, niby trochę szerszy, ale mógłby być jeszcze szerszy. A, bo ja tutaj wzięłam M-kę. To z tego to może wynikać, że on w L C by wyglądał po prostu fajniej, jeszcze szerzej. Bo tutaj niby jest szeroki, ale niewystarczająco jak na szeroki sweter trochę, nie? Kurczę, strasznie mi się podoba. Można te rękawy odwinąć i nawet w ten sposób się pozbyć tych badziewnych, kiczowatych broch, czy tam zapinek. O, tak, fajny sweterek. Trochę gryzie. Tylko że y, powiem Wam tak, że ja nie jestem jakaś wrażliwa, jak swetry troszkę gryzą, bo mój ulubiony praktycznie ostatnio sweter jest z moherem właśnie taki z hejem sprzed kilku lat i on też gryzie. Bardzo podobnie jak to, tak trochę, trochę, nie bardzo. No, tutaj przydałby mi się większy rozmiar, żeby, żeby on rzeczywiście był taki... O, i trochę się sypie, uuu. Trochę się sypie też z tego, co widzę. Te kłaczki, bo czuję też je, no, fruwają. Także hmm, nie jest idealnie. Tak Wam jeszcze pokażę może z tyłu, jak wygląda, ale kolor i ogólnie jest naprawdę super ten sweter. Jest naprawdę super, tylko po prostu ja bym chciała jeszcze większy rozmiar chyba. Chociaż nie wiem w sumie. Napiszcie mi, co wy sądzicie. Czy on jest wystarczająco luźny jak na luźny sweter, czy, czy za mało <laughs> luźny? No możecie mi napisać, ale kolor pasuje, taka właśnie taka miętka, ładnie mi pasuje. Fajny jest, milusi i mięciusi i będę się zastanawiać, bo zamówiłam go, żeby Wam pokazać, bo jest fajny, ale nie podobają mi się broszki, ale problem z broszkami <laughs> bardzo łatwo można rozwiązać. Także piszcie, czy fajny, idziemy dalej. Kolejna rzecz z tej serii premium to są joggery, słuchajcie. I nie było już brązowych czy tam beżowych, bo były dwie wersje kolorystyczne, ale były szare i tak sobie już od jakiegoś czasu szukam właśnie takich joggerków, takich dresików, żeby one nie były hiper drogie, ale żeby były z wełną, wełniane albo coś takiego, a tu mamy wełnę z kaszmirem. Szare. Tylko że ta cena jest taka trochę Zaporowa, bo je też już wyciągnęłam. No i one są spoko niby. Rozmiar L również tutaj mam, zaraz Wam powiem, ale kosztują trzysta sześćdziesiąt złotych. A to jest taka cienka dzianinka, taka naprawdę cienka dzianinka. Nie, nie wiem nawet, czy mi palce nie prześwitują lekko. Jak tak, no prześwitują. Widzicie to? To jest takie, jak taki cieniutki wełniany sweterek, jak na przykład te najcieńsze sweterki z Zary wełniane, które tam za dwie stówy można kupić, a może nawet cieńsze. I też mam taką trochę rozkminę, że chciałabym coś takiego, ale żeby było bardziej mięsiste to raz, bo taki sweter nam się super sprawdzi zimą czy jesienią, ale zawsze coś mamy na wierzchu, nie? Jakieś okrycie wierzchnie. Natomiast chcąc nosić coś takiego zimą, to to mimo, że to jest wełna z kaszmirem, to to i tak trochę nie ma dla mnie sensu, bo to i tak jest zbyt przewiewne, mimo że to jest świetny skład, no i cena tutaj jest moim zdaniem no właśnie wysoka dosyć, nie? No bo jakby było minus dziesięć stopni, to to i tak, mimo że, że jest dobry skład, to będzie po prostu za cienkie, także zamówiłam, ale raczej jest to do zwrotu. siedemdziesiąt procent wełny, trzydzieści procent kaszmiru, więc składowo, no piękne, nie? Tutaj mamy taki szary melanż, na dole są ściągacze. No i też to jest takie wszystko mięciutkie, fajniutkie. I zastanawiam się po prostu, jak założę, to zobaczymy, jak to będzie wyglądać, bo wiadomo, no ja tutaj mówię o sytuacji, gdzie mamy na przykład krótką kurtkę do tego, no to moim zdaniem to totalnie nie przejdzie, ale na przykład do długiej kurtki czy długiego płaszcza, no to już bardziej. Ale wciąż wydaje mi się, że jakoś tak too much, too much to jest, także zmierzmy. Te spodnie to jest automatyczna dyskwalifikacja, mam wrażenie. A nie, teraz się tak nie robi, ale dziwnie, ale wiecie co się... O! One nie są ciasne. Popatrzcie, co one tutaj robią. Robią mi coś takiego. Właśnie teraz, o, widzicie? One nie przylegają, nie są ciasne. Robią po prostu taki, wiecie co, no. <laughs> Tak, one są luźne i przez to o, w tym miejscu się marszczą, robiąc no. <laughs> No, robiąc no. Także pokażę Wam, one nie, automatycznie dyskwalifikacja. Nie wiem nawet, czy nie prześwitują też na pupsku. Nie jestem na tak. W sensie, no o, widzicie znowu. A dam je jakoś tak luźniej, nie wiem, niżej niż w talii. Robi się to samo. Mimo że tu jest materiału jeszcze mnóstwo. No, chyba żebym tak chodziła. I ostatnia rzecz na dziś to jest bluzka, którą ja już mam w czerni, ale ona mi się tak podoba, że jak zobaczyłam, że jest drugi kolor na stronie, to ją zamówiłam. I to jest bluzka, y, ta taka plumetti.
Koronkowa. Takie mamy rękawy. Jak ktoś nie widział, to było mierzymy właśnie z Reserved i z jakichś tam innych sieciówek jakiś czas temu. Mam tutaj również rozmiar L. Cen Wam nie podaję, bo ja cen nie pamiętam za bardzo. Tutaj akurat, chociaż nie. Nie, na tym nie ma. Na tych spodniach była metka z ceną. Tutaj nie ma. I tutaj mamy takie piękne wykończenie. Bardzo ładnie wygląda w tym jasnym kolorze też. Mamy łezkę z przodu. I wiecie, co jest bardzo fajne? Już przy tej czarnej zauważyłam, że ona tutaj ma wszyty materiał, żeby nie przyświtywała, wiadomo, tutaj i z tyłu. Ale on jest wszyty tak w punkt, że po prostu robi ładny dekolt. Bardzo ładnie to w tej czerni wszystko wygląda. I tak sobie pomyślałam, że spróbujemy. To nie... Mogę Wam mniej więcej cenę powiedzieć, ale jak coś to linki będziecie mieć w opisie. Chyba sto czterdzieści dziewięć albo sto dwadzieścia dziewięć złotych. Także taka bluzka, tak jak mówię, mam czarną i bardzo ją lubię. Bardzo fajna jest, bardzo mi się podoba, także pomyślałam, że ym, właśnie wezmę jeszcze tą taką śmietankową. Tylko zastanawiam się, czy ona nie wygląda jak pożółkła w tym kolorze trochę, nie? No i mamy tutaj znowu reglanowe rękawy. No, jest to ładne po prostu. A jeżeli chodzi o skład, to tutaj już mamy syntetyki. Jest tutaj ile czego, zaraz Wam powiem. Fajną mam chrypkę, wiem, wiem. <laughs> sto procent poliamidu, materiał pierwszy, sto procent bawełny, materiał drugi, sto procent poliestru, pierwsza podszewka, czyli podszewka jest tutaj. Tu mamy poliamid, a materiał drugi to co to może być? Aha, ja już to rozkminiałam chyba przy pierwszym. Tak mi się wydaje. A może to ta nić? <laughs> Nie wiem. A może to tu? Może to obszycie tutaj? To jest bawełna? No nie wiem, w każdym razie gdzieś tutaj ta bawełna być powinna. Natomiast y, na pewno nie jest to podszewka ani ta przyświtująca siateczka, także zmierzmy. Wiecie co, tak się teraz jeszcze Wam powiem, podniecałam tym swetrem zielonym i on jest fajny wizualnie, ale ja wszędzie czuję te kłaczki. Możliwe, że to by po pierwszym praniu, wiecie, się wyprały po prostu te kłaczki, ale one są wszędzie. Widzę, jak tutaj latają i yy, no jestem chyba na nie, mimo że tak bardzo mi się podoba i ta, ta jego miękkość, ta puchatość, to, że ma tutaj golf, no ale yy, nie wiem, no, na razie, na razie go odpuszczam. A tutaj mamy tę bluzkę i ona wygląda tak. Ładnie wygląda, kurczę, w jasnym kolorze też. W czarnym wygląda super, ale w jasnym też mi się podoba. Tu ja, ja bym była, tak jak nigdy nie lubię tego wiązania, tak tutaj fason jest tak ładnie skonstruowany, że byłabym za tym, żeby to zawiązać, bo ten fason ma bardzo ładną konstrukcję. Tu mamy ostry trójkąt, który nie sprawia, jest trójkąt, ale nie, nie poszerza nas w ramionach. Właśnie mamy te reglanowe, tak jakby rękawy tutaj też. Widzicie kształt dekoltu. Dekolt nie jest za głęboki, ani ta łezka, ani tutaj. Jest idealnie pod top. Ja akurat mam teraz y, biustonosz czarny, więc go trochę widać, ale do cielistego bajka.
Z boku wygląda to w ten sposób. No wszystko jest tutaj w punkt, słuchajcie, w tej bluzce. Moim zdaniem. I tak jak ta czarna mi się bardzo podoba, ta też mi się bardzo podoba. I jej jeszcze można łatwo wkładać w, w ubranie, w dół po prostu, nie? Bo ona jest taka luźna, jak widziałyście, a jak ją włożymy, to ona też fajnie wygląda. Także fajna, bardzo fajna bluzka. W tym wydaniu też mi się podoba. Jeszcze nawet jakby o te trójkąty były tutaj troszkę tak bardziej wężej, ostrzejszy by był ten trójkąt, to jeszcze smuklej by to tutaj wyglądało. Ale ogólnie podoba mi się bardzo. Jedyne co to te gumeczki są, słuchajcie, tak ciasne, bo tutaj na końcach rękawów mamy gumeczki. Znaczy no, tak nie są ciasne, ale jak je trochę podciągnę, to sam ten materiał, ta siatka jest taka trochę drapiąca i gumki są troszkę ciaśniejsze, więc ona jest raczej do noszenia właśnie tak, ale przez to, że em, te rękawy są takie i tak przeźroczyste, leciutkie, to nie, nie, nie ma tego wrażenia jakiejś nadmiernie zabudowanej, czekajcie, zrobimy tak, o, zabudowanej sylwetki. Także bluzka mi się podoba, po prostu mi się podoba. Nie wiem, czy ją zostawię, ale uważam, że jest śliczna i w czerni, i w bieli.